Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Witam Was serdecznie w niedzielny poranek przy bardzo ładnej pogodzie. U mnie kwitną drzewa i to tak przepięknie wygląda, że mam ochotę to namalować. No, ale mam jeszcze mnóstwo innych pomysłów do realizacji i no, wszystko się przekłada w czasie niestety. Kawka z rana. Trzeba kawkę. O, jaka dobra kawka. Ostatnia dzisiaj, bo skończyła mi się kawa. <laughs> Nie kupiłam. Więc mam problem, bo nie będę dzisiaj bez kawy. Znaczy mam jeszcze kawę taką zwykłą, bo ja piję rozpuszczalną kawę. Wiem, zaraz powiecie, że to śmieci ta rozpuszczalna kawa. No ale ja ją tak piję, bo ją lubię niestety. No. Wiem, że kiedyś mój sposób odżywiania się na mnie zemści, że mogę mieć jakieś problemy zdrowotne, no ale po prostu lubię i tyle. I staram się dawać sobie w życiu mnóstwo przyjemności właśnie dlatego, żeby walczyć z moimi problemami lękowo-depresyjnymi, bo jeżeli będę się katować jakimiś potrawami, których nie lubię, a są zdrowe, no to mój umysł się zbuntuje, moja psychika zacznie chorować, dlatego że jest przymuszana do czegoś, czego nie chce, więc wolę żyć w jakiejś takiej formie przyjemności. A oczywiście staram się mieć jakieś granice, że na przykład nie pijam alkoholu na umór, żeby <laughs> zniszczyć sobie wątrobę. No ale kawkę 2-3 razy dziennie posłodzoną sobie wypijam. A dzisiaj będzie tylko jedna. No bo nie ma kawy. <laughs> Chyba że zrobię sobie tą kawę, którą otrzymałam od pani Joanny z Ameryki. Pozdrawiam serdecznie pani Joanno. Jeszcze mam, jeszcze mam. No ale mleczko mi się też kończy. <laughs> Jak nie urok, to jak to mówią dalej. No i okej, no przeżyję, przeżyję. Ziółka są zdrowe. Lubię niektóre tylko, ale tak ogólnie to tak nie przepadam za pijaniem takim ciągłym ziół. Tak samo z zieloną herbatą jest dla mnie zbyt gorzka. Ja wiem, że trzeba ją zalać najpierw i odlać tą wodę, później drugi raz ją dopiero zalać, to ten smak ma inny. Ale niestety, no nie podchodzi mi zielona herbata i tyle. No wiem, że jest zdrowa. No.
No ale dobrze, już nie mówmy o niezdrowych i zdrowych rzeczach. Zaczęłam tą torebkę wczoraj, to jest etap pierwszy, jeszcze niedokończony, bo gdzieś tam mi jeszcze nie złapało. Tą torebkę, którą wczoraj Wam pokazywałam, już ją nakleiłam. Wygląda mniej więcej tak. No rogi są jeszcze luźne, to wszystko będzie jeszcze poprawione, albo sklejone, albo zszyte. Coś tam wymyślę. I tak wygląda i jest miejsce na koraliki, jest miejsce na frędzelki, więc no, będzie się działo z tą torebką. No, a wczoraj spędziłam czas na wzorach picassowskich. Nie wiem, czy pamiętacie, jak znalazłam na śmietniku takie gorsety tego typu. Ja pokażę na razie od tyłu, jak to wygląda. To takie sklepowe gorsety na ciuszki, a ja to pomalowałam na formę picassowską. Jest jeszcze do poprawek, bo jest taka... No, malowałam przy ciemnym świetle, ale po prostu tak mnie to wciągnęło, że stwierdziłam, że muszę to zrobić przynajmniej częściowo. I wyszło tak. A u góry jest lampka. Jeszcze jest niepodłączona. To też jest śmietnikowa znajda, bo to jest lampka tego typu i nie ma wtyczki, więc muszę dopracować wtyczkę, kabelek. Znaczy może nie ja, ale kogoś poproszę, żeby mi to zrobił. I taką sobie wymyśliłam lampę w stylu Picasso. Tu są jakieś oczy, jedno, drugie. Mam jeszcze chyba jeszcze jedno albo dwa takie gorsety, więc jeszcze zrobię. Może w innej tonacji kolorystycznej, ale spodobał mi się ten pomysł. <laughs> Jeszcze ją będę chciała utwardzić z tyłu, ponieważ to jest bardzo delikatny materiał, cienki plastik i wyłożę go gipsowaną szmatką, żeby po prostu była to forma bardziej stabilniejsza i lepiej się trzymała na ścianie, powiedzmy, czy na jakimś biurku. Na biurku to by trzeba było jeszcze zrobić taką tylną podstawę, żeby to po prostu stało na biurku. Bardziej to jest na ścianę. No, także wczorajsze moje prace tak wyglądają. A dzisiaj, no, nie wiem dlaczego, mam straszny Opór wyjścia na słońce. Zauważyłam <clears throat> w marcu, jak było kilka takich ładnych dni i wyszłam na słońce, to ja się bardzo źle czułam. Ja to powtarzam od wielu lat, mniej więcej od 5-6 gdzieś tak czuję, nie wiem dlaczego, że słońce bardzo męczy. Tak jakby się coś zmieniło w składzie tych fotonów słonecznych, nie wiem jak to się nazywa fachowo, że one po prostu mają takie działanie odwrotne niż kiedyś. Kiedyś słońce <clears throat> napełniało nas energią, a ja jak przychodzę z takiego spaceru na słoneczną pogodę, to ja jestem po prostu dętka, wypluta i czuję, że jest to spowodowane nagrzaniem się przez promienie słoneczne. Nie wiem, dlaczego ja tak czuję, być może gdzieś tam w mojej głowie coś się uroiło, ale boję się wychodzić w słoneczną pogodę. Nie mam pojęcia, w czym rzecz. Gdzieś wyczytałam, że są takie <clears throat> problemy gdzieś też natury nerwicowej, że osoby depresyjne unikają słońca. Być może jest to też przyczyna, ale no, to jest akurat niezbyt chyba dobre, bo witamina D3 pochodząca ze słońca jest dla nas zdrowa i potrzebna, <clears throat> bo my żyjemy w takiej szerokości geograficznej, że mamy mniej tej witaminy D3 słonecznej, no bo mamy mniejszą ilość słonecznych dni w roku niż na przykład kraje południowe. Zauważyliście na pewno, że kraje południowe są bardziej takie radosne, wesołe, mniej się przejmują problemami. Znaczy mają pewnie swoje problemy, ale są po prostu tacy bardziej energiczni i żywiołowi. Zawsze nam się kojarzy jakaś natura włoskiego mężczyzny, bardzo takiego radosnego, takiego trochę nieobliczalnego. Kobiety również są bardziej takie głośne, mają taką swoją jakby osobowość bardziej energiczną. No i tak samo jest z Hiszpanią, z Portugalią. Wszędzie tam, gdzie jest więcej słońca, to po prostu ludzie są bardziej tacy energiczni i radośni. No, a my jesteśmy w takiej strefie przejściowej, więc musimy tego słoneczka łapać jak najwięcej. No ale jak ja go mam łapać, jeżeli ja się go boję? <laughs> Znaczy boję, no po prostu ono mnie męczy i zauważyłam, że mam lęk do wychodzenia z domu w ładną pogodę, co jest nienormalne, bo ładna pogoda to powinna właśnie jak najwięcej wychodzić, spacerować i mieć kontakt z naturą.
Także, że no, nie wiem, z czego ten fenomen. Jeżeli macie takie odczucie, to zapraszam do wymiany poglądów. Zauważyłam, że po wczorajszym filmiku też się parę osób uruchomiło. Tak wdałam się też <clears throat> w jedną z dyskusji, może niepotrzebnie, no ale no, czasem mnie razi twardogłowość niektórych osób, że tak mocno wierzą w coś, co ktoś powiedział, a nie zostało to tak do końca udowodnione. I czasem żyjemy gdzieś w takiej nieświadomości, którą nam wepchnęła szkoła, że tak powinno być, że tak jest na pewno i wrzucono nam mnóstwo wzorów matematycznych, fizycznych, chemicznych, które powodują, że wierzymy w niektóre rzeczy. No wczoraj to był to problem z lądowaniem na Księżycu. <laughs> No, jest dużo osób, która w to nie wierzy, że lądowano na Księżycu. Ja od dziecka w to nie wierzę. Nie wiem dlaczego, ale mam takie jakieś dziwne uczucie, że to jest niemożliwe, żeby w latach 60., 70. technologia była już tak na takim wysokim poziomie, żeby mogli wypuszczać ludzi w kosmos i jeszcze żeby tam stanęli i żeby jeszcze tam ktoś, kto sfilmował start na Księżycu, też niby kamera samosterująca, którą tam zostawiono, no. Ale i zawsze się z tym biłam, z tymi myślami, wylądowali czy nie wylądowali. No i ostatnio trafiłam też, obejrzyjcie sobie, jeżeli chcecie oczywiście, bo ja nie nakazuję nikomu, co ma oglądać. No, są też takie opinie, że ja mówię, co macie oglądać w telewizji. Nie, kochani. Ja mówię, żeby najlepiej w ogóle jej nie oglądać, a jeżeli już, to programy naukowe. <laughs> Takie typu National Geographic, Discovery, jakieś odkrycia archeologiczne i tym podobne rzeczy. Zachowania zwierząt w Afryce, czy tam w dżungli amazońskiej. To przynajmniej jest jakieś takie relaksujące, bo jednak to jakiś tam kontakt z naturą przez szkło, no ale dobrze, niech będzie.
Ale wracając do lądowania na Księżycu, zapraszam do obejrzenia filmu Lśnienie Stanleya Kubricka i dokumentu Pokój 237. Prawdopodobnie, ja nie mogę tego stwierdzić, nie mogę tego zweryfikować, ale mogę swoją opinię wyrazić, to co się dogrzebałam. Lądowanie na Księżycu sfilmował Stanley Kubrick. I pod koniec lat 90. właśnie starał się pokazać, przekazać. On oczywiście nie może tego powiedzieć głośno, ale w filmie Lśnienie jest bardzo dużo motywów i ten dokument Pokój 237 to pokazuje, że jednak nie do końca to lądowanie może być prawdziwe. Ja nie zakładam, że nie było tak do końca, bo nie wiem, po prostu nie wiem, ale w moim odczuciu jego nie było. <laughs> Ja wiem, że tak sobie mówię, że w latach 70. nie mogli latać na Księżycu. No wtedy latali, a czemu teraz nie latają? Teraz się przygotowywują do latania i tworzą jakieś ekspedycje. Nie wiadomo kiedy, co i jak. Nawet Elon Musk jeszcze nie poleciał na Księżyc, a ma przecież tyle technologii, że mógłby. Przecież te jego rakiety latają i gdzieś tam i spadają podobno. Widzieliście film o tym, jak się paliła Tesla samochód, zapaliła się samoistnie i wrzucono ją chyba do rzeki. <laughs> Nie wiem, tam później widziałam taki filmik, nie jestem pewna, więc nie chcę was wprowadzać w błąd, ale widziałam filmik, jak ją wyciągają z rzeki, bo nie wiedziano, jak ją ugasić, to wrzucono ją <laughs> do rzeki. No, także no cyrk na kółkach z tą naszą technologią. No ale znowu tak sobie myślę, że jeżeli w latach 70. nie było technologii, teraz niby jest, znaczy wtedy była, teoretycznie była technologia <clears throat> do latania w kosmos. Ja uważam też, że no, jestem trochę foliarą, więc no niestety musicie się, kochani, z tym pogodzić, że ja czasem będę chciała coś tam przemknąć w moich filmikach, jakieś moje rozkminki na temat teorii spiskowych, że nad nami jest szkło, nad ziemią jest szkło na wysokości około 300 tysięcy kilometrów.
I nie przebije się nikt przez to szkło i my nie latamy w kosmos. My latamy tylko na taką wysokość, kiedy kończy się atmosfera, gdzie są satelity i tyle, a dalej już się nie da. Podobno. Więc też tego nie sprawdziłam, więc tego nie mogę zweryfikować, ale lubię takie teorie sobie czytać i oglądać. No, tak traktuję w takiej formie takiej baśniowo-mitologicznej, że może tak być. A czy jest? Nie wiemy. Więc summa summarum odpuszczam temat i robię swoje. A co robię? Robię moje rzeczy, moją twórczość. Więc, no ale jeszcze nie skończyłam tej myśli, że tak sobie myślę, że w latach 70. nie było technologii do latania na Księżyc, ale przecież w starożytności prawdopodobnie mieliśmy możliwość latania, były, znaczy może nie nasze, nie u nas tak do końca, ale w Indiach latały wimany, to takie pojazdy latające. Są rysunki naskalne, jakieś tam też przekazy w formie treści, że starożytni Hindusi latali w powietrzu, no tak jakby na samolotach, mieli takie własne pojazdy, one się nazywały właśnie wimany. Więc jeżeli wtedy się dało latać, to może teraz też się da latać i w tym czasie między starożytnością a naszymi, no możliwe jest wszystko, że da się latać wszędzie, tylko my o tym nie wiemy. No i tak to wygląda. No i co ja jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Zaczynam serię, bo pytałam Was, czy chcecie sygnatury porcelany. Komentarz jeden znalazłam, że jest, więc jeżeli jest chociaż jeden komentarz, że chce ktoś, to będę od czasu do czasu te wytwórnie porcelany czytać i zaraz będę robić drugi odcinek, właśnie, żeby już nie mieszać tutaj rozkminek z tymi sygnaturami, to zrobię to osobno. No i cóż, moi drodzy, i cóż więcej ja mogę powiedzieć, no. Tyle. Dziś króciutko. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się cieplutko. Bądźcie otwarci na nowe teorie, bo wszyscy wielcy naukowcy, którzy przepchnęli swoją teorię i do dziś w nie wierzymy, kiedyś byli wyśmiewani. Nawet Jezus był wyśmiewany. No i w końcu go ukrzyżowano, bo był dla niektórych wyznań niebezpieczny. No, mówię tu bardziej o tych hebrajskim wyznaniu, że Żydzi jednak nie uwierzyli w nauki Chrystusa i uważali go za zagrożenie, więc no, stało się jak się stało. W każdym razie ludzie, którzy odkryli mnóstwo ciekawych rzeczy, na początku swojej drogi byli wyśmiewani. Więc weźmy to pod uwagę, że teorie spiskowe może są spiskowe, ale kiedyś mogą stać się faktem i tego nikt nie wie, co jest prawdą, a co nie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.